Myślałem, że to jest jakaś szeregowa przedstawiciel. I ona mówiła: witam was serdecznie, kończymy drogę ewakuacyjną, wielki sukces naszej tutaj dyplomacji.
Jest nawet taki filmik zamieszczony na, na Twitterze M S Z, tylko on się kończy w pewnym momencie.
Witamy Państwa wszystkich, cieszymy się, że bezpiecznie dolecieliście. Mam nadzieję, że to była w miarę nieturbulentna podróż, zważywszy okoliczności. Życzę Państwu szybkiego transferu i bezpiecznego do domu.
Kończy się w pewnym momencie, kończy się w momencie, w którym pani e, wiceminister M S Z mówi: chciałabym także podziękować i uścisnąć ręce osobiście panu Kacprowi Ponichtera, e, co dla mnie, powiem szczerze, po braku snu, po takiej podróży, po ilości wysiłku, jaki wsadziłem w pomoc Polakom, co mam, mówię, z dziesiątki tych wiadomości, dziękujemy panu, dzięki panu wyjechałam, moja córka jest bezpieczna, więc to jest bezczelne. Postanowiłem podejść do pani wiceminister, jak się okazało, w asyście świadków, bo powiedziałem, że nie będę jakby rozmawiał z oficjelą i przedstawicielem rządu bez świadków. Usłyszałem bezczelne hasło, że proszę lecieć do dziennikarzy. Dziennikarze czekają już na lotnisku. Będzie mógł pan opowiedzieć o tej gehennie, o tym dramacie, jaki pana spotkał, jak to pana zostawił rząd.